Wszystkim obserwującym zalecam ostrożność, gdyż oni w tych swoich hełmach niewiele widzą, więc patrzcie, jeśli by za bardzo zbliżali się, prosimy się odsunąć, bo oni naprawdę niewiele widzą.
Zwróćcie uwagę Państwo na sekwencję uderzeń. Jedno celne uderzenie, tylko bardzo często. Ja myślę, że jak to wygląda i na jedną rzecz polecam zwrócić uwagę. Ci ludzie w tych blachach, oni tak niewiele widzą. To jest stąd bardzo często właśnie gości oglądających prosimy o uwagę, bo oni są skupieni na sobie. Walka to jest tak, ona jest taka, wydaje się, delikatna, ale z tegoż tytułu, że oni walczą ze sobą turniejowo i chodzi o to, że takie uderzenia są punktowane, dlatego oni czekają na przeciwnika. No, dwóch, o. I to jest sił z jednej ziemi, to znaczy z Sącza. O. Oj, oj, było ostro. Krzysztof Pietrusza i Piotr Krieger. Piotr Krieger w tym momencie walka delikatnie bratobójcza, gdyż są to przyjaciele od...
Panowie już nie walczą mieczem długim, tylko walczą tasakami i walka na tasaki na puklerze bardzo dynamiczna. Także rzeczywiście tutaj wymiana ciosów jest bardzo szybka. Puklerz nie pozwala zasłonić się tak dobrze przed ciosami przeciwnika jak zwykła tarcza, więc tutaj tak naprawdę trzeba dobrze zaplanować wyprowadzenie. Chyba panowie tutaj się bardzo zdenerwowali. Wynik walki chyba nie będzie taki oczywisty.
Pierwsza walka była rzeczywiście zwyciężona przez Piotra Kriegera, a tu panowie chyba potrzebują czegoś więcej, żeby ustalić, kto zwycięzcą.
Swoich sił z tegoż tytułu, że jeden z nich posiada miecz długi, drugi miecz i tarczę. Miecz długi jest zwany także mieczem półtoraręcznym, z tegoż tytułu, że można zupełnie inna technika. Tarcza z jednej strony jest ochroną przed ciosami, przed uderzeniami, natomiast krótszy miecz nie zapewnia takiej dalekosiężności jak miecz długi.
Ej, ten tu nie ma tego.
I znowu punktowanie. Próba jakiegoś uderzenia na nogi, to jest dosyć typowe. Jak Państwo byście widzieli więcej pojedynków takich turniejowych, gdzie ci rycerze walczą o nagrody, walczą o punkty, walczą o zwycięstwo, bardzo często się pojawiają uderzenia na nogi z jakiegoś tytułu. No, z tego powodu, że w tym momencie ktoś, chroniąc swoje nogi, odsłania całą górę. Panom pozostawiamy czas. O, było uderzenie. O, i też fajna, ciekawa technika.
No, nagram.
Aż się dziwię, ile oni mają siły. Normalnie w walkach turniejowych 1,5 minuty czy 2 minuty to już boli. Z tegoż tytułu, że temu towarzyszy także i skupiona uwaga, no i pełny wysiłek. Tutaj jest walka, którą powiedzmy no troszeczkę też treningowa. Oczywiście każdemu zależy, żeby być lepszym, żeby wygrać, ale też i temperatura sprzyja. Ja myślę, że Państwo jak zaglądniecie do obozowiska, o! Chciałem powiedzieć, podziękujcie im proszę. W tym poniekąd sąsiedzi, dwa miasta lokowane przez, pierwsze przez, okej, księżnę Kingę. I w tym momencie nie wiem, czy to był dobry wybór, Piotrze, <laughs> raczej Piotr ma długi miecz. Natomiast w tym momencie Arek się usiłuje ratować tarczą, a co jest trudne. Widzicie, jakie Państwo wióry z tarczy lecą. No dokładnie. Oj, tarcza przed następnym turniejem będzie do naprawy. Ale wiadomo, tarcze nie są wieczne. Ważne, żeby było uderzenie na uda. Ważne, żeby tarcza ma Tym się różnią. Dziękujemy bardzo. Ich zapraszamy na posiłek do